Widziałem ich dziś tańczących w powietrzu, niewidzialni czarodzieje w porannym balecie. Zrzucili kapelusze, ale nikt ich nie widział. Wirujące zaklęcia na granicy grawitacji. Ich szapy szeptały we wczesnym świetle, rzucając cienie, ale pozostając poza zasięgiem wzroku. Magiczne buty stukające o linię chmur, funky rytmy, które mogłyby zatrzymać czas, ale w moim mózgu idą do mojej fantazja. Robi mi figle o tak. Każdej nocy widzę kaczkę, każdego dnia widzę geja. Stracisz pieprzoną pracę, nie poddasz się. Stracisz władzę w sobie, po prostu bądź w swoim życiu. Po prostu kontynuuj dobrą przyszłość dla swojego życia. Tkają wzór, którego nigdy nie rozszyfrujesz, jak światło księżyca spływające sekretną drogą. Słab błysk zniknęło we mgle. Ludzki rytm w tajemniczy sposób. Filiżanki z kawą trzęsą się, gdy przechodzą obok. Niewidzialne iskry rozświetlają niebo. Zostawiły mnie w poszukiwaniu ich ukrytego rytmu, ale wszystko, co pozostało, to magiczny pył w moim mózgu i nagle dostałem znowu fantazję w swoich oczach. Każdej nocy widzę kaczkę, każdego dnia widzę geja. Stracisz pieprzoną pracę, nie poddasz się. Stracisz władzę w sobie, po prostu bądź w swoim życiu. Po prostu kontynuuj dobrą przyszłość dla swojego życia.